Dzień dobry. Witam wszystkich pasjonatów hodowli krwiożerczych królików i hibernacji. Nazywam się Zdzisław Dygman. Jestem wieloletnim trenerem królików oraz założycielem Polskiego Związku Miłośników Hibernacji. Dzisiaj pokażę Wam, jak wytresować królika w łagodnego zwierzaczka, który jest łagodny w obyciu, nie podgryza pięt ani mebli domowych, aby mógł sobie żyć w swobodności poza miejscem klatkowym. W tym programie pokażę Wam podstawowe komendy, jak bezstresowo, łagodnie karmić nieujarzmionego drapieżnika z długimi uszami. Oto tutaj mamy krwiożercze bydle. Od razu widać, że mógłbym podskoczyć do gardła i wyrwać swoimi zębiskami grdykę. Na szczęście to już oswojony egzemplarz i w zasadzie nie ma się czego obawiać, ale trzeba uważać. Ten oto egzemplarz to jest baskoński owczarek na borsuki. Niebezpieczna rasa. Kiedyś taki jeden w Sosnowcu, ale na szczęście nie byłem nigdy w Sosnowcu. Ten owczarek ma na imię Klakson. Pewnie chcielibyście się dowiedzieć genezy tego imienia. Ja również. Oj, coś wyczuwam, że czuję tutaj w okolicach Podwawelską. No to sprytna bestia jest, mówię wam. Za Podwawelską to by... Tak, Podwawelska. Za chwilę. Właśnie jej pokazałem Podwawelską. Prawdopodobnie nie jest głodna, gdyż dzisiaj zjadła już dwa świńskie łby i jakąś tam git cielęcą. A teraz przystąpimy do podstawowej komendy, jaką jest siad. Zanim przystąpimy do tresury tej komendy, musimy odpowiednio się zabezpieczyć. Na przykład musimy zabezpieczyć grdykę. Ja dzisiaj będę ryzykować. No to z klaksonem żyjemy już parę lat. Teraz właśnie dajemy mu podwawelską w postaci pietruszki. No tak, żeby oszukać jej zmysły. Następną rzecz, jaką robimy, to damy jej prawdziwą podwawelską. No nie jest zainteresowana, dlatego że już dzisiaj zjadła dwa świńskie łby i jedną gicz cielęcą. Więc teraz klakson pokaże Wam, jak reaguje na komendę siad. Siad! O, widzicie? Siedzi. Siedzi klakson. No, generalnie ten egzemplarz przede wszystkim siedzi. No, wstaje tylko wtedy, kiedy żeby kogoś udusić albo rozerwać grdykę. Teraz damy jej troszeczkę podwawelskiej w postaci pietruszki. O, lubi tą podwawelską właśnie w postaci pietruszki. Następną komendą, jaką pokażemy Wam, to będzie aport. To jest taki specjalny patyczek do aportowania. O.
Trochę musi nadgryźć, żeby powąchać. Abort! A, widzicie, sprytna bestia. Normalnie by pobiegła, ale tutaj nie pobiegnie, nie wyskoczy, bo jest na stole. No, sprytna bestia, głupia nie jest. Wie, że jest wysoko i nie chce jej się wyskoczyć. Dlatego damy jej w nagrodę podwawelską w postaci pietruszki. O, tutaj masz. Aj, udziabała mnie. Ech, jednak nie jest do końca oswojona. Cholera jasna, już nie będę ją karmić tą podwawelską. Kiedyś w Sosnowcu taki jeden krwiożerczy mógł, no ale na szczęście nie byłem nigdy w Sosnowcu. Jeżeli chodzi... Znowu, to co, lecimy? Zajadasz owczarkowi pietruszkę, daj, niech się poje trochę.
Szczęście.
Co?